Demiculout, sezon pierwszy odcinek siódmy, The Greatest Training. Bookerin właśnie teleportował się wraz z Waterboyem oraz Earth Girlą do wielkiej zamkowej biblioteki, gdzie zaczął on nauczać ich tych czarów usłyszanych od mistrza Mirokera. A Paulina Lilik, Marcin Marecki oraz Olek Patun zaczęli dalszą rozmowę z Izą Januszewską na temat superbohaterskich spraw.
A więc słuchajcie mnie, moi drodzy padałanowie. Skoro jesteśmy już w bibliotece, to muszę wam powiedzieć, że dostałem za zadanie od naszego tajemniczego helpmana, żeby nauczyć was takich dwóch czarów, a mianowicie jeden z nich to czar pseudoteleportacyjnego skoku do atakowanego celu, aby móc go szybciej powalić, a następnie drugim czarem będzie czar naprawienia sił po zmęczeniu oraz zmniejszenia zmęczenia, żeby po ciężkim trafieniu w podłoże lub ścianę móc nadal walczyć z superbohaterami. Czy jesteście więc gotowi, aby rozpocząć tą naukę?
Ano jeśli chodzi o mnie, to ja jestem jak najbardziej gotowy. Zawsze jestem chętny na odbycie wszelkiego treningu lub nauczenia się czegoś nowego, co miałoby pomóc nam w pokonaniu tych żałosnych superbohaterów. Musimy w końcu wyjść z ukrycia i rozpocząć tym razem już jawną część naszej wielkiej wojny o los świata, gdyż trzeba w końcu zrobić tak, żeby mieszkańcy Skawiny oraz okolicznych wsi w końcu zaczęli nas się naprawdę poważnie bać. A gdy już w końcu ci mieszkańcy będą się nas bać, to trzeba będzie przejąć władzę we wszelkich komisariatach policji, ratuszach oraz urzędach miast czy wsi, żeby policja, urzędnicy oraz wszelka władza nie przeszkadzali nam w staniu się władcami całego świata.
No właśnie, masz rację, mój kochany Mateuszka, w tym co mówisz. Ale oprócz tego to strasznie żałosne jest to, że ten wielki mistrz dobra nie poddał się po tej wielkiej ostatniej zagładzie wszystkich superbohaterów. Zamiast stracić wszelkie nadzieje i się poddać, dając nam możliwość swobodnego przejęcia władzy na całym świecie, to on zaczął szukać ponownie superbohaterów, którzy mieliby sprawić, że to my przegramy tą wojnę o los świata. No i oprócz tego trzeba pokonać w końcu tą Airgirlę, Fireboya oraz Thunderboya wraz z przyszłymi bohaterami, gdyż oni najbardziej nam teraz przeszkadzają. No i gdy tylko ich zgładzimy, to wtedy trzeba będzie znaleźć w końcu tą bazę wszelkiego dobra i pojmać wszystkich strażników wraz z mistrzem bądź zgładzić ich na naszej gilotynie, bo dopóki oni są, to pomimo pokonania superbohaterów obecnych to nadal nowi będą się pojawiać.
Macie rację, moi drodzy padałanowie. Trzeba w końcu rozpocząć terror na tych wszystkich ludziach z naszych okolic, bo żałosne jest to, że pomimo że wiedzą oni o naszym istnieniu, to aż tak bardzo poważnie się nas nie boją.
Ale dobra, skończę już to gadanie, bo trzeba rozpocząć ten nasz trening. Proszę was więc, żebyście podeszli do tej trzeciej półki na przodzie od miejsca, gdzie stoimy, i na drugiej półce znajdźcie taką jedną książkę o niebieskim kolorze i przynieście ją proszę do mnie, okej?
No dobrze, mój drogi Bukerinie, zaraz ją przyniesiemy.
Po krótkiej chwili. A więc masz może pomysł, moja kochana Earthgirlo, gdzie może być ta książka? Bo patrzę i patrzę i nie widzę nigdzie tej niebieskiej książki.
No cóż, no cóż. Ja też patrzę i patrzę i nigdzie jej nie widzę. Może ta półka jest magiczna i tak naprawdę ta półka jest jeszcze dłuższa, tylko coś trzeba zrobić, by odkryć tą dodatkową długość półki. Czy mógłbyś może nam coś podpowiedzieć, drogi Bukerinie?
Ano przykro mi bardzo, ale nic nie mogę wam dokładnie zdradzić tego, co macie zrobić, gdyż jeśli chcecie się nauczyć tych czarów, to musicie sami sobie poradzić w zadaniu znalezienia tej księgi. Ale mogę wam powiedzieć jedynie, że jeśli chcecie znaleźć księgę zaklęć, to musicie pomyśleć o działaniu tego czaru.
No dobrze, drogi tajemniczy Bukerinie, pomyślimy nad naszym zadaniem i czarami, których mamy się nauczyć. Ale coś czuję, że to nie będzie aż tak proste zadanie, jak może się wydawać. Po dłuższych kilku minutach poważnego i głębokiego myślenia Waterboya i Earthgirli na temat księgi oraz działaniu czarów.
Hyim, niech pomyślę. A więc jeśli niebieska księga miałaby odpowiadać za czar pseudoteleportacyjnego skoku do atakowanego celu, to może trzeba by było skoczyć i kopniakiem walnąć w biblioteczkę? Co myślisz o tym pomyśle, mój kochanie? Może jest jakaś szansa, by się to udało.
No cóż, no cóż. Powinniśmy ten pomysł wypróbować, bo jest w sumie dobry. Jeżeli nie będziemy próbować, to nigdy nie uda nam się wydobyć tej księgi z tej półki. Rozpocznijmy więc ten skok kopniakowy i walnijmy jak najmocniej w tą biblioteczkę. Po krótkiej chwili. Ach, rytytuchmate, rrr. Co się właśnie kurde stało? Dlaczego poczułem jakieś dziwne uczucie w całym ciele i dlaczego nie mogę się ruszać? Bo gdy próbuję, to ten ból powraca i z każdą próbą staje się silniejszy.
No cóż, mój drogi padawanie. Takie czary są nałożone na bibliotekę, by nieupoważnione osoby nie korzystały z niej swobodnie i nie czytały ile wlezie ważnych informacji o demikulosach oraz innych magicznych i mitycznych artefaktach. Te czary może usunąć jedynie nasz wielki mistrz wszelkiego zła Miroker, więc niestety przy nieudanych próbach będziecie musieli cierpieć, gdyż ja nic z tym nie mogę zrobić. Dlatego najlepiej będzie jak najszybciej wymyślicie prawidłowy sposób znalezienia tej księgi.
To trochę głupie i niepoważne więc, że musimy cierpieć przez nieudane próby, bo mistrz nie chce na czas naszego treningu czarów wyłączyć czarów bezpieczeństwa i obrony. No ale cóż, trzeba to chyba przeżyć, bo najwidoczniej dla naszego wielkiego mistrza Mirokera najważniejsze jest bezpieczeństwo, więc pewnie dla przypadku wtargnięcia dobrych bohaterów podczas treningu jest to też przygotowane. Ale dobra, pomyślmy więc dalej nad naszym zadaniem. Powiedz mi proszę, czy ty teraz, kochanie, masz jakiś plan? Bo po tej strasznej sytuacji nieudanej próby straciłam wszelkie pomysły i się trochę zdenerwowałam.
No ech, ja też się trochę tym zdenerwowałem i mocno się wkurzyłem, ale wpadłem na jeden wspaniały pomysł. Otóż według mnie najlepiej by było spróbować teraz kilku sposobów naturalnych na zmęczenie, jak na przykład głębokie oddychanie przez dłuższy czas albo siedzenie na podłodze przez kilka minut. No bo jeśli ta księga odpowiada jednak za leczenie zmęczenia, to może po kilku takich próbach półka z tą księgą nam się ukaże.
No dobrze, mój ukochany. Wypróbujmy więc twój pomysł. Mam nadzieję, że tym razem się w końcu uda, bo mam już dość tego bólu spowodowanego nieudanymi próbami dotarcia do księgi tego czaru.
Po krótkiej chwili. A więc powiedz mi, mój szanowny przyjacielu Bukerinie, jak idzie naszym padawanom ten wielki i najważniejszy trening czarów, jaki od ciebie otrzymują? Bo coś patrząc przez twoje oczy widzę, że chyba coś im jak na razie słabo idzie.
A no cóż, mój szanowny nadawaczu mocy Helpmanie. Myślę, że masz rację mówiąc, że jak na razie słabo im idzie, ale w końcu nasz szanowny mistrz Miroker sam zaprojektował tą bibliotekę w taki sposób, żeby wszelkie najważniejsze książki można było zdobyć tylko gdy zna się, jak działają czary pochodzące z tej książki, więc jak chciałbym im pomóc, to niestety przez to zarządzenie mistrza Mirokera nie mogę tego zrobić.
A więc cieszę się, mój przyjacielu, że pamiętasz o tej ważnej rzeczy, żeby w obecności Earth Girli oraz Waterboya nie zdradzać mojej tożsamości, gdyż jest to bardzo ważne, żeby na razie nie wiedzieli, że to ja, mistrz Miroker, jestem tym tajemniczym helpmanem. Ale dobra, dobra, wiem, że sam zarządziłem moimi mocami, aby książki najważniejsze byłyby tylko w ten sposób zdobywane, ale jako że istnieje to niebezpieczeństwo ataku na nasz zamek ze strony jasnej strony mocy, to na razie nie mogę wyłączyć tego zabezpieczenia, gdyż narazi to nas wszystkich na to, że superbohaterowie poznają czary, które bardzo zwiększą ich moc w walce. W związku z tym mogę ci polecić jedynie, abyś podpowiedział im o dokładnym działaniu tych czarów, by w ten sposób nie tracili czasu na nieudanych próbach.
Ano więc dobrze, mój drogi szanowny Helpmanie, takie coś więc zaraz zrobię. Szkoda, że dobrzy bohaterowie chcą zaatakować tą naszą wielką bibliotekę, bo tak to by nasz wielki mistrz Miroker włączył te zabezpieczenia, a nasi by się szybciej nauczyli.
Po dłuższym czasie wielu prób dostania się do księgi przez Waterboya oraz Earthgirle w Wielkiej Zamkowej Bibliotece.
Wow, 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 wow. W końcu nam się udało zdobyć tą księgę. Tyle prób musieliśmy dokonać i tyle momentów strasznego bólu musiało się zdarzyć, żebyśmy tego w końcu dokonali. Dlaczego więc ten nasz wielki mistrz wszelkiego zła Miroker nie zdjął tych zabezpieczeń na bibliotece? Przecież przez tą chwilę i najbliższe chwile superbohaterowie raczej by nas z tego nienacka nie zaatakowali, tylko raczej byśmy się nauczyli i zanim by przyszli, to byśmy już byli dawno po nauce czarów. Więc mistrz spokojnie zdążyłby ponownie włączyć zabezpieczenia za pomocą swoich jakże potężnych mocy.
No cóż, moja droga padawanko Earthgirlo. Szczerze mówiąc ja też myślę, że mógłby one w sumie włączyć te zabezpieczenia chociaż na chwilę, ale ja go znam tak naprawdę troszkę bardziej niż wy, więc wiem, że dla naszego mistrza naprawdę ważne jest to, żeby biblioteka była cały czas zabezpieczona jak najwięcej jak tylko może, więc w związku z tym, że poczuł on ostatnio, że superbohaterowie mają jakiś tajny plan, to nie pozwoli on teraz na to, żeby biblioteka nawet na chwilę straciła swoje jakże wielkie i potężne zabezpieczenia. Ale okazuje się, że jeszcze nie jest wszystko stracone, gdyż nasz tajemniczy Helpman, który też w takim trochę większym stopniu zna naszego mistrza Mirokera, polecił mi, żebym wam jeszcze dał trochę podpowiedzi odnośnie czarów, byście łatwiej zdobyli te księgi czarów. No ale jako że jedną już zdobyliście zanim dodatkowe podpowiedzi wam powiedziałem, to mogłoby być to zastosowane w stosunku do tego drugiego czaru. Więc czy chcielibyście, abym dał wam jakieś podpowiedzi co do drugiego czaru?
Ano myślę, że w sumie mógłbyś opowiedzieć nam trochę więcej o tym drugim czarze, skoro ten Helpman tak ci pozwolił. Tylko jest teraz takie jedno pytanie. Otóż, czy skoro już mamy tą pierwszą księgę, to tego czaru z niej uczymy się teraz, czy dopiero po tym, jak znajdziemy jeszcze tą drugą księgę?
Ano jako że jestem jednym z zamkowych nauczycielów walki, to osobiście preferuję, żeby od razu nauczyć wszystkiego tego, co w danym momencie potrzebne, zamiast dzielić to na kilka części. W związku z tym nauczymy się tych wszystkich czarów po tym, jak znajdziecie jeszcze tą drugą księgę. Podejdźcie więc teraz do tylnej części biblioteki i podejdźcie do tej, co jest po prawej stronie, a następnie poszukajcie księgi na najniższej półce. Gdy tam już dojdziecie, to wtedy ja rozpocznę mówić wam te podpowiedzi, których jestem w stanie udzielić.
No dobrze więc, mój Bukerinie.
Po krótkiej chwili.
A więc skoro już doszliście do tej najniższej półki odpowiedniej biblioteczki, to powiem wam, że ten pseudoteleportacyjny skok to nie jest dokładnie teleportacja, gdyż jak sama nazwa wskazuje jest to taki pseudoskok, więc oznacza to, że podczas wykonywania tego czaru widoczne są specjalne efekty wizualne zależne od posiadanej mocy. Tyle wam mogę powiedzieć.
Dziękuję więc ci bardzo za te podpowiedzi, mój szanowny i tajemniczy nauczycielu Bukerinie. Dzięki tobie wymyśliłem taki doskonały plan, który trzeba wypróbować.
No cóż, mój drogi padałanie, nie musisz mi aż tak bardzo dziękować, gdyż taka jest ta moja rola, żeby właśnie nauczyć was tego, czego w danym momencie jest dla was potrzebne według zdania ważnych osób z tego zamku.
No dobrze, a więc przejdźmy już do rzeczy. A więc powiedz mi proszę mój ukochany Waterboyu, co to za wielki pomysłowy plan teraz wymyśliłeś?
A więc mój plan jest taki, żeby podczas naszych kopniakowych skoków wystrzeliwowywać trochę naszej mocy żywiołów, gdyż skoro podczas tego czaru pokazują się takie wizualne efekty zależne od mocy, to zapewne podczas naszego skoku po nauczeniu tego czaru będą się pokazywać albo wodne efekty wizualne, albo ziemiste efekty wizualne.
Ale ten twój wielki plan jest genialny. Sama sobie teraz analizowałam podpowiedzi naszego szanownego Bukeriina podczas uważnego słuchania twojego planu i myślę, że to co teraz powiedziałeś miałoby wielki sens. Musimy ten plan więc jak najszybciej wypróbować, gdyż jest taki wyśmienity i superowo genialny.
Po dłuższym czasie wprowadzania w życie wielkiego genialnego planu Waterboya przeznaczonego do zdobycia tej księgi czaru.
Ale super, że tym razem nie musieliśmy tak bardzo cierpieć jak podczas zdobywania pierwszej księgi czarów. Przekaż proszę podziękowania z naszej strony temu tajemniczemu Helpmanowi, gdyż to dzięki niemu mogłeś nam podać więcej podpowiedzi do naszych czarów, a dzięki nim mój ukochany mógł wymyśleć ten genialny plan przeznaczony do zdobycia tej drugiej księgi czarów.
No dobrze, mój drogi wdzięczny uczniu, przekażę wasze podziękowania naszemu Helpmanowi. Ale zacznijmy już naszą naukę czarów, bo jeszcze superbohaterowie przyjdą i nas powalą na ziemię. Powiedzcie więc, czy jesteście gotowi na trening?
Ano ja tam jestem w pełni gotowy, ale nie wiem jak tam z gotowością mojej ukochanej Earth Girli.
Ano tak się składa, mój kochanie oraz drogi Bukeriinie, że ja też jestem całkowicie gotowa. Może się trochę za dużo nagadałam, ale po prostu byłam bardzo ucieszona. Zacznijmy więc już ten wielki trening czarów.
Tymczasem u Olka Patuna, Marcina Mareckiego oraz Pauliny Lilik rozmawiających z Izą Januszewską, by przekonać ją do tego, by stała się ona pełnoprawną superbohaterką.
A więc witajcie ponownie, szanowni koledzy i koleżanko. Byłam teraz przez chwilę w kuchni, by parę spraw tutejszych dokończyć, byście mogli w spokoju zjeść to wyśmienite ciasto mojej babci oraz przepyszną i najlepszą herbatkę, jaka tylko istnieje na świecie. No i widzę, że już chyba zjedliście to całe ciasto i wypiliście ze smakiem tą moją herbatkę. A więc powiedzcie mi, czy wam to smakowało i czy dobra była herbatka.
A no cóż Iska, powiem ci, że tak dawno nie jadłem tak wyśmienitego i pysznego ciasta, że aż podczas jedzenia czułem się tak, jakbym był w najwspanialszym podniebnym raju, o jakim można sobie tylko pomarzyć. No i oprócz tego ta herbatka też była jak niebo w gębie, bo do tej pory jak przychodziłem do kogoś w odwiedziny albo gdy piłem u siebie herbatkę, to nie była ona aż tak dobra jak ta tutaj. Myślę, że musisz przekazać moje pochwały swojej babci, gdyż zasługuje ona na to za tak dobre ciasto. Nie wiem jednak, czy Marcinkowi i Paulince też tak smakowało to wszystko, więc wy też proszę powiedzcie, co o tym myślicie.
Ano ja mogę powiedzieć tak, że jak jeszcze do niedawna nie smakowało mi żadne ciasto ani tort, to chociaż skoro od niedawna zaczęły mi niektóre smakować, to od tego momentu, gdy zacząłem jeść ciasto twojej babci, to jeszcze bardziej przekonałem się do tego, że ciasta są jednak dobre w smaku i też tak jak inne desery mogą być rajem dla naszego podniebienia. No a jeśli chodzi o tą herbatkę, to ja jestem wielbicielem każdej herbaty i można nawet mieć wrażenie, że jestem od niej uzależniony. Ale gdy tylko ta herbatka dotknęła mojego języka, no to poczułem takie wyśnione wrażenia, które filozofom się nawet nie śniły. Myślę więc, że powinniśmy częściej do ciebie przychodzić, bo te ciasta i herbatki są zbyt pyszne. A ty, droga Paulinko Lilik, co myślisz o tym poczęstunku?
A no cóż, no cóż. Gdy tylko zaczęłam jeść to ciasto i pić tą herbatkę, to poczułam się tak, jakbym była w jakimś pałacu pochodzącym z mojego najwspanialszego wyśnionego snu, świadczącym o tym, że jestem największą na świecie marzycielką. Uważam więc tak jak Marcin Marecki, że powinniśmy tu częściej przychodzić, gdyż to, co tutaj zjadłam, nie dorównuje w żaden sposób nawet najlepszej restauracji deserowej na świecie.
A więc cieszę się bardzo, że aż tak dobrze smakuje wam to ciasto mojej babci oraz ta najwspanialsza na świecie herbatka. Koniecznie przekażę te wszystkie wasze słowa do tej ukochanej i utalentowanej osoby z mojej najbliższej rodziny. Ale powiedzcie mi, czy to ciasto i herbatka wam wystarczyły, czy jednak chcielibyście coś więcej?
A no mi tam nic raczej nie potrzeba już, ale nie wiem jak tam u reszty moich przyjaciół.
A no to ciasto było wystarczające oraz ta przepyszna herbatka również. Ale jako, że jestem, jak mówiłem już, tym wielkim wielbicielem wszelkich herbat, to chętnie napiłbym się jeszcze jednej, bo w sumie jeszcze mamy tu po co siedzieć, co nie, drogi Olku?
A no właśnie Marcinek, jeszcze jest jedna sprawa do obgadania z naszą szanowną Iską Januszewską. Ale zanim do tego dojdziemy, to powiem ci, droga Isko, że ja w sumie zjadłbym jeszcze dokładkę tego ciasta, bo w sumie ta rozmowa mogłaby być dość długa, więc podczas naszej miłej rozmowy bym sobie podjadał takie dodatkowe ciasto. A więc czy można prosić o taką dokładkę?
Ano pewnie drogi Olku i Marcinku, że możecie dostać te dokładki tych przepysznych dobroci naszej kuchni. Pójdę więc do kuchni zaparzyć herbatkę dla Marcinka oraz po dokładkę ciasta dla Olka. No i w sumie dla siebie też przyniosę herbatkę. No i gdy tylko wrócę, to zaczniemy tą naszą jakże przemiłą rozmowę, którą chcecie ze mną zacząć. Tylko powiedz mi proszę droga Paulinko, czy aby na pewno nie chcesz nic dodatkowego ode mnie z kuchni? Bo w sumie oprócz ciasta i herbatki mam jeszcze do dyspozycji przepyszną kawę parzoną albo rozpuszczalną, no i najwyżej jeszcze jakieś owoce typu mandarynki czy pomarańcze.
Him, hym, hym, hem, hym. Skoro tak bardzo prosisz i skoro jesteś tak bardzo miła, no to w sumie mogłabyś zrobić tą kawę rozpuszczalną, no i jeszcze możesz przynieść te mandarynki, to może nawet oprócz mnie Olek i Marcin się nimi poczęstują. A więc czy można o to prosić?
Ano pewnie Paulinko, że możesz o to prosić. Cieszę się, że jednak jesteś chętna na kolejny poczęstunek.
Po dłuższych kilku minutach oczekiwania przez Olka, Marcina oraz Paulinę na ciasto, herbatkę, mandarynki oraz kawę rozpuszczalną.
A więc jestem już z herbatką oraz z ciastem. Przygotujcie proszę więcej miejsca na stole, bo gdy przyniosę tą kawę i mandarynki, to może nie starczyć na to miejsca. A ja więc idę do kuchni po resztę.
Po krótkiej chwili.
A więc jestem już z powrotem z resztą pyszności, o które mnie poprosiliście. Dziękuję wam bardzo, że zrobiliście to miejsce na stole, bo dzięki temu jest miejsce na to wszystko, co było potrzebne. A więc powiedz mi proszę teraz Olku, co takiego ważnego chcesz mi powiedzieć, że chcecie ze mną porozmawiać?
A no cóż, droga i kochana Isko o pięknym imieniu, który posiada również moja ciocia, będąca moją matką chrzestną. Ta sprawa, o której chcemy z tobą pogadać, to nie jest nic nowego, gdyż chciałem się ciebie spytać, czy przez ten cały czas, gdy nie było cię przy nas, udało ci się zastanowić nad tą naszą propozycją nadania tobie Demikulosza trucizny, byś pomogła naszym superbohaterom w walce z ciemną stroną mocy. No bo naprawdę przydałabyś się tym naszym bohaterom, bo trzeba w końcu zakończyć ten ich straszny terror, który rozpoczęli w naszym ukochanym mieście Skawiny oraz okolicznych wsiach.
A no cóż Olku, powiem ci tak, że jeszcze nie do końca się zastanowiłam nad tą propozycją, gdyż jest do dokonania naprawdę poważna decyzja, której nie można tak pochopnie podjąć. No ale mogę powiedzieć jedynie tyle, że jest to bardzo kusząca propozycja, gdyż fajnie by było dokopać tym strasznym złolom z tego strasznego zamku wszelkiego zła. Obawiam się jednak, że zboi nie poradzę z tym zadaniem.
A no to skoro tak, to co byś powiedziała, droga Iska, na taką propozycję, żebyśmy my pogadały o tej sprawie w cztery oczy, B Y była to całkowicie kobieca rozmowa. Myślę, że gdy pogadamy o tym jak o kobiecych sprawach, to będzie szansa na to, że przekonasz się do tego zadania, gdyż w końcu kobieta kobiecie bardziej ufa niż gdy mężczyzna do niej mówi o kobiecych sprawach.
A no w sumie wolałabym, żeby to właśnie kobieta pogadała o tej propozycji ze mną, bo jako że ty znasz superbohaterów, to chętnie posłuchałabym zdania kobiety, by potem podjąć już ostateczną decyzję w sprawie zostania superbohaterką.
A więc cieszę się, że chcesz o tym ze mną pogadać. Jestem pewna, że po naszej rozmowie w cztery oczy będziesz bardziej przekonana do tego, by zostać superbohaterką. A więc skoro mamy gadać, to proszę was, Olku i Marcinie, abyście stąd wyszli, bo chcemy o tej sprawie pogadać na osobności i w ciszy.
No dobrze, a więc skoro tak chcecie, to chodź ze mną, Olek, to poczekamy sobie w przedpokoju albo w innym pokoju i tam sobie najwyżej o czymś innym pogadamy. Mam nadzieję, że uda ci się przekonać Iskę do zostania superbohaterką, kochana Paulinko.
Po krótkiej chwili.
No dobrze, a więc po pierwsze nie musisz się tak bać, że nie podołasz zadaniu bycia superbohaterką. Ja znam osobiście Airgirle, gdyż jest ona moją przyjaciółką, więc wiem, że bycie superbohaterką nie jest aż tak straszne, gdyż z nią było tak, że nie miała żadnych mocy i podczas ucieczki przez Waterboyem i Earthgirlą zaskoczył ją mistrz wszelkiego dobra, dając jej Demiculus, po czym ona przekonana przez mistrza ruszyła na Earthgirle i Waterboya i pokonała ich w walce.
Aha, czyli taka to była sytuacja z powstaniem pierwszej nowej superbohaterki z mocą powietrza. Tak szczerze to myślałam, że ona po dowiedzeniu się o decyzji mistrza dopiero po dłuższym czasie zastanowień stała się superbohaterką. No i w sumie tak samo myślałam w przypadku Fireboya i Thunderboya. Ale powiedz mi proszę, czy po tej walce z Waterboyem i Earthgirlą Airgirla nie straciła czasem chęci do dalszych walk czy coś w tym stylu?
Ano Airgirla właśnie nigdy nie straciła chęci i nadziei do dalszych walk z ciemną stronę mocy. Ten fakt otrzymania przez nią Demikulosa stał się początkiem jej wielkiej determinacji do tego, by dzięki mocom poważnie zagrozić planom ciemnej strony mocy. To właśnie ona też dostała misję od mistrza, żeby zastąpić go w znajdywaniu nowych bohaterów, w związku z tym, że on ma teraz dużo ważniejszych spraw do planowania na głowie.
A to nie spodziewałam się, że tak właśnie sprawy jasnej strony mocy się potoczyły. Myślałam, że przy każdym nowym superbohaterze mistrz sam udawał się do wybranych osób, po czym po ich krótkim zastanowieniu dawał im obiecaną biżuterię mocy żywiołów. Widzę, że mistrz bardzo zaufał tej całej Airgirli, skoro dał jej możliwość, żeby to ona wśród znanych przez nią osób wybrała najlepsze osoby do stania się superbohaterką.
Ano tak właśnie jest, że mistrz zaufał Airgirli w tej sprawie, co samo mnie bardzo zaskoczyło.
Ale dobra, powiedz mi więc proszę, czy zdecydowałaś już, czy chcesz zostać superbohaterką? A Irgirla właśnie dała mi ten demikulus trucizny, abym ja właśnie tobie dała tą biżuterię.
Ano więc już podjęłam ostateczną decyzję. A więc po tej krótkiej i jakże miłej rozmowie z tobą i tych wszelkich potężnych przekonaniach doszłam do wniosku, że spróbuję swoich sił w zostaniu superbohaterką. W sumie to nie spodziewałam się, że superbohaterzy chcieli mnie na bohaterkę nową.
A to super, że udało mi się ciebie przekonać do tego, bo to była najlepsza decyzja, żebyś to ty była tą superbohaterką. Chodźmy poinformować Marcina i Olka o tym zdarzeniu.
No dobrze, chodźmy więc do nich.
I tak oto kończy się ten odcinek. Dowiadujemy się tu jeszcze, że Paulina i Iza udali się do Marcina i Olka, by im zaskoczonym powiedzieć o decyzji Iski Januszewskiej. Erth Girla oraz Waterboy natomiast rozpoczęli dalszą naukę czarów u Bukeri i Ina w bibliotece.